Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam, kochani, na czytania prywatne, które w formie filmiku wysyłam na waszego maila. A dzisiaj czytanie ogólne. Kto idzie do ciebie w miłości? Zobaczmy. Król Pentakli. To dojrzały, doświadczony kochanek, który zna swoją wartość i to, co ma do zaoferowania. Jest rozsądny, odpychają go niedojrzałe gierki. Może nie być zbyt atrakcyjny fizycznie, ale ceni sobie w życiu ambicje, sukces i szuka partnera o podobnych priorytetach. On jest w tej chwili na zakręcie i pragnie radykalnej zmiany w swoim życiu. To świetny moment, by zacząć planować coś wspólnego. Rycerz kielichów, trygon wody, rak, skorpion, ryby. Ty jesteś nim zauroczona, już zwrócił na ciebie uwagę i zawrócił ci w głowie. Feromony wirujące w powietrzu sprawiają, że jesteś gotowa porzucić zdrowy rozsądek. Postaraj się jednak twardo stąpać po ziemi i nie daj się porwać romantycznym marzeniom. Z królem denarów będzie raczej pragmatycznie niż romantycznie. Na pewno na bogato. Słońce wskazuje na obiecujący nowy początek. Związki ze słońcem rozwijają się dzięki spędzanym wspólnie przyjemnym aktywnościom. Staraj się nie oczekiwać zbyt wiele po takim związku, dopóki otwarcie nie ustalicie, że to coś poważnego. Powodzenia, pa!